Wolontariatu i opiekunki Klub Młodego.
Szaleństwo, moi drodzy.
Kiedy chodzicie na ten wolontariat?
2018 ja zaczęłam.
A ja 2017, no bo rok wcześniej.
No.
Aha, no to rzeczywiście.
Więc już jest się długo tutaj.
Pierwsze, co przyszliśmy tutaj, to na Dzień Kobiet. Pamiętam, robiłyśmy kartki.
Tak. Mhm.
I właśnie pierwszy raz tutaj przyszłyśmy na Dzień Kobiet i rozdawałyśmy paniom kartki.
No to super, to naprawdę. Gratulacje.
A u nas pani Marta zachęciła, jak przyszła do szkoły, jak opowiedziała z mieszkankami, to od razu chciało się iść.
Z Elą Żółek chyba wtedy byłam, tak?
Tak.
Właśnie, z Elą Żółek. Ela Żółek to się wybrała ze mną, żeby zachęcić, tak.
Aha.
Ona teraz by też chętnie się wybierała. No.
A teraz jak byłyście, to tam byłyście też w klasie Marlenki, czy nie?
Marlenka, ty tu trafiłaś, ja byłam w szkole, czy ty sama tu trafiłaś, jak to było, bo już nie pamiętam. Ja już tyle razy byłam w tej szkole. Nie, Marlenka przyszła, z mamą Marlenka przyszła, tak.
Aha, w wakacje.
Mhm, tak, wakacje, tak.
Aha, to kojarzę.
Mhm. Teraz są nowe dziewczynki, które byliśmy, ojej, już nie pamiętam, jakoś w październiku na takiej promocji wolontariatu i 5 nowych dziewczyn i jeden chłopak.
Mhm. Mhm.
To oni, tak.
Konrad właśnie, tak?
Nie, Konrad to już był jeszcze przed promocją wolontariatu w szkole, a jest Mateusz?
Aha.
Mateusz, mhm, tak.
Mhm.
I 5 dziewczyn w sumie, także.
No to faktycznie.
Na ten moment.
No czasem tak trzeba. Zobaczą inną odsłonę życia, inaczej
Tak.
No właśnie.
będą traktować ludzi tak naprawdę. Teraz to nie umiem przejść obojętnie koło starszej osoby, bo mi aż się serce kraje. Jak widzę, jak ktoś się męczy z czymś, to aż chce się pomóc.
Mhm.
Ta radość, jak się przychodziło i mieszkanki lecą, żeby się przytulić, to jednak jest to, że warto przychodzić i to jest dla nich radość.
Mhm.
Czy zajęcia, że w ogóle podpatrywały, że zawsze są ładnie ubrane, że zawsze są zadbane i one by też tak chciały i stąd właściwie ten wolontariat to tak naprawdę, bo dziewczyny zainspirowały nasze mieszkanki, one też mówiły, że one by chciały też być wolontariuszkami, też tak jak te dziewczyny, tak fajnie przychodzić i pomagać i tak specjalnie coś robić, takiego innego, wyjątkowego, także
Mhm. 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 Ja dzisiaj właśnie rozmawiałam, no bo one mówią, że pojedziemy w czwartek, nie? Halinka i Ola, nie? Tak się przysłuchiwała. I mówię, ty Ola jesteś wolontariuszką? A ona mówi, że nie. No ja mówię, no też pomagasz, nie? Przecież mówię, no to zapisz się, to na drugi rok pojedziesz, nie?
ona tak zaczęła, ale później miała taki moment, że niekoniecznie chciała i to tak, no dlatego tak to wyszło, nie?
Mhm, mhm.
Bo te, które się zdeklarowały tutaj, to rzeczywiście sumiennie chodzą i się tam starają i bo ja im zawsze mówię, że wolontariuszem się nie bywa, tylko jest.
Mhm.
Cały czas. Jak ktoś potrzebuje pomocy, no to No wypada po prostu tej pomocy udzielić, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
A nie tak okazjonalnie, jak się chce albo nie chce, <laughs> czy tam nie ma ochoty albo nie ma ochoty.
Mhm.
Także one sobie to do serca rzeczywiście wzięły, no i tak się starają naprawdę bardzo.
No tak.
Także Zuzia to nawet do tego stopnia, że Zuzia miała złamaną nogę.
Mhm.
I jakiś czas tak średnio z tym wolontariatem nie chodziła po prostu, no bo nie mogła. I ja mówiłam, że jak nie będą przychodziły, to ja nie zabiorę ich w nagrodę do szkoły. Na tą promocję wolontariatu.
Aha.
To Zuzia przyszła i się rozpłakała i pyta się, czy ona jednak może iść do dzieci do szkoły, bo ona nie chodziła, bo nie mogła, bo tą nogę miała złamaną, ale ona będzie chodziła i ona <laughs> będzie się starała, także tak jej bardzo zależało, więc no to takie fajne.
No rzeczywiście bardzo fajnie.
No właśnie, witam bardzo serdecznie, ale to jeszcze będzie zaśpiewane. To brawo na początek, tak? Dobra, Agnieszka Lewandowska przed wami z piosenką Take Me to Your River. I teraz może już będzie ją słychać.
Ja myślę, że będzie słychać, a tym samym chcieliśmy rozpocząć w ten sposób, żeby wszyscy z korytarza już usłyszeli, że zaczynamy i zapraszamy wszystkich tutaj do nas, do środka. Start.
Podejście drugie.
Been traveling these wide roads so long. My heart's been far from you, 10,000 miles gone. Oh, I wanna come near and give you every part of me. But it's blood on my hands, and my lips aren't clean. In my darkness I remember Mama's words recur to me. Surrender to the good Lord, and He'll wipe your slate clean. Take me to your river, I wanna go. Go on, take me to your river, I wanna know.
Ale można zrobić próbę.
Chyba damy radę. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie i jeśli Państwo popatrzycie wokół siebie, to zobaczycie, że wolontariat to nie jest kwestia wieku. To na pewno jest kwestia empatii, to jest na pewno kwestia odczucia, wrażliwości. To są te cechy, które na pewno Państwa wszystkich łączą. I chyba jeszcze jedna rzecz, potrzeba aktywności. Tutaj właśnie przed wejściem rozmawiałem z panią Elą Dąbrowską, która mówiła mi, że ona nie umie usiedzieć spokojnie i w momencie, gdy jakakolwiek akcja wolontariatu jest ogłaszana, to ona jest pierwsza jako ta aktywna, ta chętna. Zresztą, tak prawdę powiedziawszy, bez wolontariatu to ciężko byłoby nam jako miastu, samorządowi i wspólnocie mieszkańców Katowic zorganizować tak ogromną imprezę, jak chociażby ostatni WUW. Ona się udała, ale także w ogromnym stopniu dzięki Państwu. To, że udało nam się opanować strumień uchodźców, to jest także w ogromnym stopniu dzięki Państwu, dzięki NGO-som i wolontariuszom. Za to ogromne, ogromne podziękowania. Tę rolę wolontariuszy wszystkich docenia także pan prezydent Krupa, który poprosił mnie o wręczenie prezesowi, ale najpierw przeczytanie listu takiego gratulacyjnego i związanego z podziękowaniem za ten cały okres pracy. Na ręce pana Bartosza jako prezesa Regionalnego Centrum Wolontariatu w Katowicach. Szanowny panie prezesie, Gala Barwy Wolontariatu to znakomita okazja, by wyrazić moc serdecznej wdzięczności wobec zgromadzonego przez Centrum grona osób wspierających organizowane w Katowicach wydarzenia.
Składam na Państwa ręce podziękowania za czas i talenty, którymi chętnie dzielicie się z innymi, pomagając w przygotowaniu i realizacji nierzadko niezwykle ważnych dla miasta uroczystości czy spotkań. Na uwagę z pewnością zasługuje też fakt, że Państwa zaangażowanie jest całkowicie bezinteresowne. Dzieląc z Państwem radość z dzisiejszego święta, dziękuję za obecność, zwłaszcza podczas Światowego Forum Miejskiego, którego uczestników gościliśmy w czerwcu w Katowicach. Jestem przekonany, że mieliście Państwo niebagatelny udział w sukcesie tego przedsięwzięcia, a do pozytywnego obrazu miasta, jaki wywozili z sobą nasi goście, bez wątpienia przyczyniła się Państwa otwartość, zapał i pasja. Nie sposób nie wspomnieć również Państwa zaangażowania w udzielaniu pomocy naszym sąsiadom ze wschodu, uciekającym przed rosyjską agresją. Z serca dziękuję za Państwa zrozumienie i gotowość do pracy, nieraz bez wytchnienia. Nasze dotychczasowe doświadczenia współpracy z Regionalnym Centrum Wolontariatu uczy, że możemy na Państwa liczyć, że wolontariusze w naszym regionie są osobami godnymi zaufania, pełnymi gorliwości i odznaczającymi się wieloma talentami i umiejętnościami. Winszując z okazji obchodzonego kilka dni wcześniej Dnia Wolontariatu, chciałbym życzyć Państwu wszelkiej pomyślności, zwłaszcza by Państwa zaangażowana postawa przyniosła wielkie i dobre owoce w przyszłości, by Państwa praktyka zdobywana dzisiaj stała się doskonałym i trwałym fundamentem przyszłych zawodowych wyzwań. Dziękuję, wszystkiego najlepszego, łączę wyrazy szacunku. Prezydent miasta Katowice Marcin Krupa.
Witam bardzo serdecznie. Tutaj Małgorzata Dudek-Wąs, Hufiec Katowice. Można jakieś brawa, okrzyk. Marta Lewandowska, koordynatorka projektu i wolontariuszy, przepraszam, Fundacji TDJ. Kaja Orzechowska, wolontariuszka Akademii Przyszłości. I Grzegorz Wróbel, członek zarządu RCW, koordynator wolontariatu akcyjnego. Ja mam na imię Michał i będziemy sobie dzisiaj rozmawiać. 25 minut mamy na tą debatę. Czas, start. Dobra. Słuchajcie, na sam początek chciałbym, żebyście sprawdzili, czy wasze mikrofony działają. O. Będziecie się dzielić, tak?
Działa, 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 działa.
Fantastycznie. Dobrze, to taka runda na sam początek. Jak zaczęła się wasza przygoda z wolontariatem? W miarę krótko, proszę, Gosiu.
Nie pamiętam.
Dobrze, ale to znaczy, że to było tak dawno, czy...
To znaczy nie pamiętam, kiedy tak naprawdę mogła się zacząć. Wydaje mi się, że już chyba od małego zucha, kiedy zaczęłam mieć 8 lat.
Okej, ja tutaj mam napisane przy Marcie i ona powinna pamiętać, bo ja mam tutaj informację. Marta?
Moja przygoda z wolontariatem zaczęła się 10 lat temu.
Zgadza się.
Od takiego wolontariatu w pierwszej klasie gimnazjum, gdzie uczestniczyłam w zbiórce żywności i w zasadzie od tego się zaczęła moja cała historia z wolontariatem, cała moja przygoda. I teraz jestem w takim miejscu, gdzie mogę pokazywać innym, że wolontariat to jest super możliwość rozwoju.
Czyli twoja droga to jest od jedzenia do wolontariatu.
No, można tak powiedzieć.
Kaja.
Moja przygoda też się zaczęła bardzo dawno temu, na przełomie prawdopodobnie podstawówki i gimnazjum, kiedy zaczęłam kwestować dla właśnie Sosnowieckiego Hospicjum. Później też zaczęłam też pomagać przy akcjach Domu Aniołów Stróżów i się rozwinęło właśnie teraz do Akademii Przyszłości.
I teraz zobaczymy, czy wolontariacko oddasz mikrofon Grzegorzowi.
Oczywiście.
Moja przygoda z wolontariatem zaczęła się, jeśli dobrze pamiętam, w 2009 roku i myślę, że tradycyjnie, jak u wielu innych, od finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to tak raczej oficjalnie, a nieoficjalnie, jakbym tak sięgnął pamięcią, to nieświadomy jeszcze tego, czym jest wolontariat, pewnie już zacząłem wcześniej.
No właśnie, bo ten wolontariat to się stał modny jakiś czas temu, jak powstała ustawa o wolontariacie. Jeszcze może powiedzmy kilka lat wcześniej już to słowo bardziej osiadło na naszym polskim gruncie. Wcześniej to była powiedzmy jakaś tam harcerska służba, była jakaś pomoc wzajemna. A tutaj mamy takie zdanie z tezą. Wolontariat szansą rozwoju osobistego. To znowu tak krótko. Czy wy się w ogóle zgadzacie z tą tezą? Tak jest?
Absolutnie tak.
Ja też się zgadzam.
I Marta.
<laughs>
I Kaja.
Nie ma najmniejszych wątpliwości.
Potwierdzam.
Dobrze. Goście zostali wybrani pod tezę. Bardzo dziękuję, Edyta. No to ja będę teraz w kontrze. No, powiedzcie mi, czy na pewno tak jest, że rzeczywiście jest to szansa rozwoju, kiedy tracimy czas, w którym moglibyśmy, nie wiem, zdobywać doświadczenie w pracy, albo robić coś zupełnie innego, na studiach się przygotowywać do jakiegoś egzaminu, albo zrobić coś dla siebie, pojeździć na, nie wiem, rowerze. Marta się najbardziej oburzyła, to Marta.
Tak, ja tak słucham i tak trochę we mnie po prostu to pracuje, że i doświadczenie zawodowe można, około zawodowe można zdobywać w ramach wolontariatu i w zasadzie to, w jakim miejscu ja teraz jestem, to, że mogę koordynować projekt związany z wolontariatem, wzięło się z tego, że poszłam na wolontariat, że byłam gotowa poświęcić swój czas, dać też siebie, dać swoje serce i to zaprocentowało tym, że teraz zawodowo już robię to, co robiłam wcześniej w ramach wolontariatu, więc dla mnie wolontariat jest taką bezpieczną przestrzenią do tego, żeby testować, żeby sprawdzać, które miejsce jest moje, gdzie czuję się dobrze, co mi sprawia przyjemność. I myślę sobie, że w kontekście studiów to może zaoszczędzić trochę czasu, bo myślę sobie o wolontariatach na przykład z małymi dziećmi, gdzie ktoś, nie wiem, po liceum myśli, że z dziećmi będzie mu się super pracowało, pójdzie na 5 lat studiów i później dopiero idzie do pracy. No i może się okazać, że to nie jest zupełnie to. A wykorzystując możliwość wolontariatu i sprawdzenia swoich sił, predyspozycji wcześniej, ma okazję zaoszczędzić trochę czasu i być może wybrać drogę, która będzie bardziej odpowiednia.
Dziękuję. Gosia?
Zdecydowanie zgadzam się z Tobą, Marta, <laughs> bo jak sobie myślę o tym, ile możliwości dał mi wolontariat i bycie, pełnienie służby w harcerstwie i jak sobie to przekładam później na pracę zawodową, to zdecydowanie wszędzie są zielone takie tik na takie okej. Bo faktycznie wolontariat daje bardzo dużo możliwości poznania jakby swoich mocnych, słabych stron w takim bezpiecznej przestrzeni, gdzie mam nadzieję, że nikt nas nie ocenia albo próbuje właśnie nam przekazać swoją wiedzę, bo każdy wolontariusz czy nawet koordynator robi to w imię jakiejś misji i wtedy wiemy, że jest to takie wspólna społeczność, która sobie po prostu razem pomaga i wspiera w rozwoju.
To chyba ja, to jest dobre.
Gdyby tak były niesłabnące brawa w tym czasie, to by było świetnie. Wspierałyby Mateusza w tym, że szuka tych dyplomów. Ja zastanawiam się, czy ci nie pomóc, Mateusz. Pomóc ci, Mateusz? Pan Tomasz Stanik? Nie ma. A to zapraszam po odbiór. Można przekazać. Jak kogoś nie ma, to kłopot właśnie, bo nie wiadomo, kto ma dostać podziękowanie. Proszę pana tutaj. Marta, potrzymaj proszę mikrofon. Ja wezmę
Oczywiście. Ja myślę, że Irena, ty to zrobiłaś celowo, żeby móc się trochę poprzytulać.
Janusz Danek. Pana Janusza i Tomasz Stanik. Stanik. To ja mam oddać. No widzicie, mamy takich, patrzcie, ja mogę bez mikrofonu. Mamy takich wolontariuszy, że no trudno wszystkim rozdać dyplomy i podziękowania w 10 minut, ponieważ, tak jak mówiłam, to był taki wyjątkowy rok, gdzie tych wolontariuszy i zgłoszeń mieliśmy nadzwyczaj dużo, ale to znaczy, że wiecie, no, to znaczy, że dobrą robotę robicie i trafiacie w miejsca, na których jest zapotrzebowanie na was. Mateusz?
Przepraszam najmocniej, czy mamy na sali pana Mateusza Bugaja?